21 czerwca w Dniu Przedsiębiorcy odbyło się kolejne spotkanie z cyklu Rodzinny Biznes Mikser. Te spotkania miały odświeżyć formułę spotkań bezpośrednich, gdzie przedsiębiorcy mają możliwość nawiązywania bezpośrednich relacji, już nie online. To kolejne spotkanie z cyklu właśnie Rodzinnego Biznes Miksera organizowanego przez Stowarzyszenie Inicjatywa Firm Rodzinnych. Partnerem tych wydarzeń jest także Agencja Rozwoju Regionalnego. Ja bardzo chętnie angażuję się w takie działania i w organizację tego typu spotkań, ponieważ uważam, że relacje w biznesie są najważniejsze. Ponieważ też łączę aktywności prezesa zarządu Agencji Rozwoju Regionalnego z funkcją dyrektora generalnego Stowarzyszenia Inicjatywa Firm Rodzinnych, te spotkania mają właśnie, czy służą temu, żebyśmy mogli integrować środowisko firm rodzinnych i tworzyć odpowiednią formułę, odpowiednią płaszczyznę do tego, żeby te firmy mogły się rozwijać.
Szanowni przedsiębiorcy, drogie firmy rodzinne, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym Dniu Przedsiębiorcy. Ten Dzień Przedsiębiorcy nasza inicjatywa firm rodzinnych obchodzi po raz drugi. Dzisiaj obchodzimy go w Warszawie w Centrum Kreatywności Targowa.
Dzień dobry, Grzegorz Turniak, Grupa Jak. Od 16 lat zajmuję się networkingiem, czyli dbaniem o to, żeby przedsiębiorcy budowali swoją sieć kontaktów, bo ta sieć kontaktów pomaga zarówno w dobrych czasach, jak i w trudniejszych czasach. Ale dzięki sieci kontaktów z jednej strony zdobywamy nowych klientów, z drugiej strony zdobywamy wiedzę, zdobywamy umiejętności, to co jest bardzo ważne, budujemy ekosystem, w którym to ekosystemie zaczynają się dziać rzeczy magiczne. Oczywiście do tego wymagana jest pewnego rodzaju struktura. I Inicjatywa Firm Rodzinnych to jest stowarzyszenie, które już od wielu lat taką strukturę buduje. Widzicie za mną ludzi, członków stowarzyszenia, którzy spotykają się regularnie po to, żeby wspierać się w robieniu biznesów. Każdy z nas jest przedsiębiorcą, jest stale głodny i nowej wiedzy, i nowych klientów. I tutaj dzięki takim spotkaniom takie obydwie rzeczy zachodzą. Czekamy na Ciebie na kolejnym spotkaniu Inicjatywy Firm Rodzinnych. Do zobaczenia.
Jestem na dzisiejszym spotkaniu networkingowym Inicjatywy Firm Rodzinnych, dlatego że uważam, że networking jest najważniejszą rzeczą, którą mają przedsiębiorcy, poza tym, żeby oczywiście zarabiać pieniądze, do zrobienia. Dlaczego networking jest ważny? Networking to są relacje, a relacja to jest tak naprawdę wszystko, co nas otacza. Jeżeli potrafimy budować relacje, będziemy potrafili również budować nasz biznes i zarażać tymi dobrymi rzeczami, które robimy, innych ludzi.
Networking, bardzo ważna rzecz dla przedsiębiorcy, najważniejsza, bo dzięki temu zyskujemy kontakty, partnerów, klientów, ale też możemy się rozwijać.
Ja jestem członkiem Inicjatywy Firm Rodzinnych od roku czasu. Bardzo nam to pomogło. Szukamy tutaj partnerów, staramy się też dawać wartość dodaną w postaci naszej wiedzy jako firmy specjalizującej się w cyberbezpieczeństwie, w opiece informatycznej, w zarządzaniu infrastrukturą informatyczną w firmach.
Drodzy przedsiębiorcy, z okazji Dnia Przedsiębiorcy życzę Wam sukcesów, spełnienia marzeń w Waszych firmach, abyście to, co robicie, sprawiało Wam wielką radość, satysfakcję. Życzę Wam również cementowania więzi rodzinnych, budowania relacji rodzinnych, ale też zawodowych, w firmach, żeby z nami wszystkim było dobrze.
21 czerwca obchodzimy Dzień Przedsiębiorcy. W tym dniu chciałabym życzyć wszystkim przedsiębiorcom realizacji planów rozwojowych, dużo wytrwałości w tych trudnych czasach, a także możliwości i perspektyw swojej działalności gospodarczej.
Co chciałbym powiedzieć przy okazji Dnia Przedsiębiorców? Chciałbym im powiedzieć, że podziwiam ich, ponieważ są najważniejszymi i najodważniejszymi ludźmi, może w tym sensie najważniejszymi ludźmi na świecie, dlatego że potrafią się zmierzyć z tą ilością przepisów, trudności, różnych rzeczy takich, które są na pierwszy rzut oka trudne, a oni pokazują, że można w ich otoczeniu działać, nie tracić rezonu, nie tracić chęci, nie tracić zapału i dzięki temu zmieniać świat. I z tego powodu życzę im wszystkiego dobrego i podziwiam jeszcze raz ich odwagę.
Z okazji Dnia Przedsiębiorcy życzymy wszystkim przedsiębiorcom tego, co najważniejsze – sukcesu.
Drodzy rodzinni, przed nami kolejne urodziny firm rodzinnych, czyli zjazd firm rodzinnych. W tym roku urodziny odbędą się w dniach 7-8 października w Toruniu, w pięknym hotelu Belweder. Będzie jak zwykle ciekawie, rodzinnie, inspirująco, edukacyjnie. Będziemy budować swoje doświadczenia w ramach rozmów z innymi rodzinnymi. Zapraszam.